Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku zagrajmy w Spyro the Dragon! A w tym odcinku zmierzymy się z planszą, w której bardzo podoba mi się to tło w portalu. Tak jak plansza nazywa się Lofty Castle, czyli wietrzny, przewietrzony zamek, czy tam zamek właściwie z przeciągiem, czyli przeciągający się zamek? Tak czy jak, zapraszam! Już za chwilę, stay tuned, jak to mówią po angielsku, zostanie wytłumaczona japońska nazwa tej planszy, no i w ogóle wyjawiona, jejku, jejku, emocje sięgają zenitu. Japońska nazwa zawiera w sobie spoilery, ponieważ w sumie, ja tak zauważyłem, zresztą tymi wnioskami podzielę się potem, ale popatrzmy na piękno tej planszy, dwa księżyce, Celestial Moons, The Legend of Spyro, The Eternal Night, to zostało wszystko zachowane. Fajnie pomyśleć, że to mogło zostać zachowane, ale jakoś wątpię, żeby pamiętali o takich rzeczach. Tak czy siak, ciąg dalszy początkowych ciekawostek w ciekawych planszach, czy tam planszach o ciekawych nazwach. Japońska nazwa brzmi Fairy Trap, to znaczy pułapka na wróżki albo pułapka wróżkowa i raczej na wróżki, ponieważ jak widzimy w tle, o, pod tym kątem nie bardzo, bardziej tak podskakując, w tle widzimy dwie klatki z wróżkami, a to jeszcze nie wszystko. I właśnie ta rozkmina, o której już mówiłem, to jest to trochę takie dziwne. Pierwszym wrogiem w ogóle, którego spotykamy w tej planszy, są takie... Fajne ujęcie, podoba mi się. Widać takie maluśkie, maluśkie źrenice tego ptaka. Ale są takie spasione ptaki, które bardzo nas dziobią i bodą i tak dalej. <laughs> Właściwie to bość. To się nazywa bość, tak, dokładnie. Bość nas nie mogą, ponieważ rogów nie mają. Drugimi wrogami są takie wielkie gnorki niespotykane dotychczas w formie z balonami. Oczywiście, jako że są duże i mają metalowe zbroje, są one całkowicie niewrażliwe na ogień, ale kiedy opuszczają się razem z balonem niżej, no to oczywiście balon możemy zniszczyć. Ostatnim rodzajem wrogów, jakich tutaj zobaczymy, są te kupidyny koszmarów, które znamy już z planszy Dark Passage. Tak, to było Dark Passage, zdecydowanie. Ale dokończywszy rozkminę, tutaj mamy taką rzecz, że angielskie nazwy plansz są takimi zwyczajnymi w stylu, powiedzmy, tak jakby Polska była planszą, to angielska nazwa głosi Polska. Natomiast japońskie plansze, wróżki oczywiście trzeba uwalniać z tych klatek, japońskie plansze mają w nazwie spoiler, no bo one tak jakby mówią o sytuacji, jaka planuje w planszy, no bo panuje, powiedziałem, czy planuje, tak czy siak. Zanim jeszcze ten dokończę, to chciałem wam pokazać, kamera, ogarnij się. Popatrzcie, że te diabełki, te kupidyny mają taki bezczelny uśmiech, a kiedy umierają, widać, jak ten uśmiech im rzednie, jak rzednie im mina. Jakimś cudem zniszczyłem oba te kuferki bez odpalania tych fajerwerków. Ładnie. To trzeba mieć jakiegoś skilla, a przynajmniej szczęście. Ale właśnie, angielska nazwa głosiłaby Polska, czyli no, nazwa krainy, wbijamy do Polski. Japońska natomiast mówiłaby totalny spierdziel polityczny, powiedzmy. No coś w tym stylu. Właściwie tak się zastanawiam, japońskie nazwy Kiedy już uratujemy wszystkie wróżki z tej planszy, wyjdziemy z niej, pokonamy Gnastiego Gnorka i kiedy wszystkie wróżki zostaną już uwolnione z klatek, to jak nazywać się będzie ta plansza? Bo Fairy Trap raczej już nie będzie pasować, tak więc według mnie angielskie nazwy są wiele bardziej pasujące. Swoją drogą jest to bardzo pasująca nazwa Lofty Castle, czyli ten taki wietrzny zamek pełen przeciągów, ponieważ jak widzimy jest zamek, jak widzimy będzie się dało po nim poruszać, ma sporo dziur, tak więc i hulał będzie w nim wiatr. Ale dobra, koniec tego on, bo ostatnio zauważyłem, że jak gram w Spyro, głównie w Spyro właśnie, mam bardzo dużo takich momentów, że zaczynam gadać takim dobitnym, pedagogicznym polskim, czyli takie dzień dobry dzieci, na dzisiejszych zajęciach zajmiemy się, to jest strasznie obrzydliwe. Dlaczego uwalniamy wróżki? Wróżki uwalniamy, ponieważ trzy zmieniają się w wirek, tak właściwie one tworzą nam wirek, a potem uciekają, jakby znikają, no w sumie gnorkowie dalej czy kręcą się w pobliżu. Jest to pierwsza plansza od dawna, z tego co kojarzę w ogóle, gdzie pojawiają się gnorkowie, ale żeby smok się nie niecierpliwił, uwolnijmy go, zaś sen smok zwie się Mudada.
Fairies are always on your side, Spyro.
Mudada brzmiał i zachowywał się nie tylko jakby były po naszej stronie, ale też jakby handlowały najlepszym zielem po tej stronie planety. Wiecie, po drugiej stronie jest co? Jest Spyro 3, wszystkie te plansze ze Spyro 3. Zapomniałem jak to się nazywa, Sorceress Lands? Ancient Lands? Nie pamiętam, grałem w Spyro 3 tylko raz. I po serii ze Spyro the Dragon z radością wrócę do Spyro 3, żeby przejść to drugi raz, tym razem ku waszej uciesze. Ale dobra, tutaj mamy taki strasznie fajny pojemnik, który dla odróżnienia w nim woda się tak dziwnie kręci i jakimś cudem tutaj wypada. Ale przynajmniej ta mini rzeczka płynie w dobrą stronę, nie to co w świecie macierzystym, gdzie woda się cofała, czy tam płynęła w bok wręcz. Dobra, cacyk, tak zwany cacyk. Jak dawno nie słyszeliśmy tej nazwy, zapomniałem o niej już prawie, ale w sumie też za często Spyro się nie pojawia, bo wiecie, odcinki pojawiają się tej samej serii co 25 dni w liczbie sztuk 2. 25 dni, 2 Spyro. O, nie zauważyłem, że mnie atakujesz. Swoją drogą mają fajne grzywki. Te kupidynki. O, trafił mnie w powietrzu, no to się nazywa skill, ej. A to się nazywa beztalencie. Nie umiesz trafić w ten klejnot. Druga wróżka, one mają swoją drogą strasznie dziwny kolor skóry, taki wiecie. Mi się wydaje, że to są solary. Zresztą popatrzcie na te ciuchy, one wyglądają jak takie typowe 30-letnie blondynki, które ze swoimi Briankami i Jessicami udają się na clubbing i wiecie, takie tam stereotypki. Na szczęście w tej planszy jest sporo fodera, którym to foderem są małe grzybki. Najczęściej właśnie w liczbie 2, dokładnie tak jakby gra się spodziewała, że najczęstszym kolorem Sparksa dla mnie w tej planszy będzie kolor zielony, ale zielono mi, nadchodzi lato, lato to w sumie, Paweł, powinno być bardziej złote, chociaż złota polska jesień, a wiosna jest jasno-zielona, lato jest po prostu zielone, tak więc zielono mi, lato się zbliża, alergia.
Wziąłem tabletkę. <laughs> Ale tutaj my jesteśmy. Droga wycieczko. Tutaj przechodzimy koło niezwykłego eksponatu, którym to eksponatem jest jedyny w tej grze tego typu kontener z czerwonym klejnotem. No i cóż, jako czerwony klejnot daje tylko jeden skarbu, no i w sumie pomyślałem, że może to być, nos mnie swędzi, warte odnotowania. Ponieważ no, w sumie jest to smaczek, jest to zastanawiające, dlaczego w tego typu kontenerach nigdy poza tym jednym przypadkiem... Czemu tak skaczę? Nie wiem, odruchowo, kciuk mi chodzi i klika sobie X-a przy okazji. No i tak po prostu pomyślałem, że taka fajna ciekawostka, nie? Bo jedyny kontener tego stylu, w tym typie raczej. No dobra, kontynuujmy. Cała plansza. Haha, jesteśmy w bezpiecznej planszy, znaczy w bezpiecznym obszarze. Kupidyn całkowicie, ej, poważnie, mocno mnie ten nos swędzi, cholera. Może mi coś wlazło do środka, Spyro, tak, tak, dziękuję, że się martwisz, ale nie gap się na mnie, bo... Właściwie to nie patrzyłem nawet, że się na mnie patrzy. Oh, Spyro czuprynka swędzi. Ale dobra, tutaj jest całkowicie bezpiecznie od Kupidyna. Możemy wskoczyć i zatłuc go wreszcie, ale cała plansza składa się właśnie z głównego zamku, który jest dość szeroki, ale to są właściwie też dwa segmenty. Cały zamek składa się z takich dwóch głównych segmentów i takich dwóch elementów jakby równolegle umieszczonych po bokach, bo doszliśmy z drugiej strony zamku, tam gdzie zaczynaliśmy, a teraz jesteśmy na takich latających wysepkach z tej strony. Swoją drogą zawsze uwielbiałem motyw latających w powietrzu wysepek, z których leje się woda. Za cholerę nie wiadomo, skąd ona wypływa, bo to jest właściwie tak, jakby ktoś szalik położył na tą wysepkę. Ale podoba mi się to, że jak podejdziemy, w sumie już stąd widać, że ta woda się leje. Na samym dole nie jest ucięta jak nożem, ale tak delikatnie stapia się z otoczeniem. Ale zobaczmy, bo drugi smok już na pewno słyszy moje gadanie, niecierpliwie telepie się z oddali, tak więc uwolnijmy go, uwolnijmy Baruti.
Thank you for releasing me.
Wiecie, ta cisza po usłyszeniu thank you for releasing me z mojej strony nie pochodzi z tego, że ja nie mam co odpowiedzieć, ja po prostu tak dużo odpowiedzi znajduję, że nie wiem, którą wybrać i ostatecznie nie wybieram żadnej, ale dobra. Tutaj w tej planszy w sumie są istoty, które, jak wiemy, cierpią zupełnie tak samo jak smoki, tak więc jeśli nie trzymamy smoka w niepewności, tak samo nie powinniśmy trzymać wróżek w niepewności. Którędy przejść, żeby jak najmniej się nachodzić? W sumie w obie strony jest tak samo. Chodźmy najpierw. Nie, chciałem iść najpierw w lewo, żeby załatwić lewaków na początku. Nie. Dobra, tak się jak. Swoją drogą, popodziwiajmy, jak całkowicie bezsensownie pod względem użytecznym i strategicznym atakują nas ci gnorkowie. Oni mają taką malutką drewnianą tarczę i owszem, oni z niej biją, w sensie machają tak nią i to nas atakuje.
<laughs> Uwielbiam tak zabijać wrogów. Mam nadzieję, że tego trafi, bo to jest trochę blisko, ale te wiatraki potrafią się całkiem dobrze wygiąć, szczerze powiedziawszy. Dokładnie, dostał prosto w balon, pięknie. No właśnie, mają zbroję, spoko, mają tarczę, spoko. Kiedy jesteśmy blisko nich, to oni taki zamach tarczą robią i przywalają Spyro z pełnym impetem. No ale czy to jest naprawdę aż taka dobra wartość bojowa tych gnorków, którzy są pokonani tak bardzo... O, znowu. <laughs> Którzy są pokonani w tak łatwy sposób. Kamera? Kamera. Nie? No to idziemy w drugą, okrężną stronę, marnując jakieś 1000 sekund na to i tak tego tak ładnie nie zobaczymy. Ale możemy spróbować i tak wycelować. Spyro. Jestem zawiedziony, musimy wrócić do Peacekeepers, ty musisz poćwiczyć celowanie z tego typu broni przy użyciu armat. Mi to miejsce przypomina, gdyby zmienić ten różowy poblask wszystkich tych kamieni, bo to jest białe, prawda? Gdyby to się błyszczało na złoto albo żółto, można by śmiało powiedzieć, że zamek ten jest zrzynką z bardzo popularnej gry Dark Souls. Jest to Anor Londo mianowicie, no bo zobaczcie, mamy biało-różowy w miejsce biało-złotego zamku, mamy dwóch upierdliwych łuczników w miejscu, gdzie są bardzo wąskie <laughs> chodniki. No i mi się wydaje, że bardzo nieładnie Insomniac postąpiło, że zerżnęło <laughs> to prawie bezpośrednio pomysł z Dark Souls i właściwie to zawsze jest taki niesmak, kiedy jakaś prawie nieznana firma zżyna od kogoś tak dobrego jak Namco Bandai przy tak dobrej grze jak Dark Souls. Mi się wydaje, że w tym momencie cała seria Spyro u mnie dostaje bardzo duży minus. Ale kontynuujmy już w kierunku ostatnich trzech wróżek. Tutaj... Nie, to nie są ostatnie trzy wróżki, taki mały spoiler. Tutaj na górze po prawej mamy portal już. Ten gnork tego patrzy i ma nadzieję, podejdź, kiedy ja będę wysoko. Ale niestety, o, jeszcze jeden taki został, tak więc... Nie, zostało jeszcze taki więcej. W ogóle mamy wielki powrót ptaków, posłuchajcie, jak one umierają. Zupełnie, znaczy tak mi się wydaje, że zupełnie tak samo jak byki z Town Square, a przynajmniej bardzo podobnie, takie dziwne bycze odgłosy, pasujące może do takich grubych ptaków, ale ogólnie do ptaków nie za bardzo pasujące. Ale zobaczmy, chyba trzeba tutaj iść, to jest jedyna dobra droga. Jeszcze dwie wróżki i możemy zwiedzić zupełnie inny obszar tej planszy, ponieważ będziemy musieli wrócić. Będziemy musieli wrócić po otworzeniu drogi do portalu powrotu do domu. Strasznie fajne miejsce, tak na szczycie fontanny. W tej fontannie teraz zauważyłem, że woda też się tak obraca ładnie. A dobra, te trzy wróżki przeniosą nas na platformę z portalem. Pięknie, wspaniale.
Uff, nie zdążyłem. Są ludzie, którzy potrafią 3 takie pojemniki na raz odpalić i wszystkie klejnoty z nich zebrać. Jeśli pójdziemy tam, tam błyszczą się w oddali klejnoty, do nich dojdziemy za pomocą pewnego elementu, o którym zaraz się dowiemy, tak więc pójdźmy tędy, ponieważ ja myślę, że tędy będzie dość szybko. To jest w sumie ten pierwszy wirek chyba, który zrobiliśmy. Tak, to jest pierwszy, który zrobiliśmy, a tam jest pierwszy, który w ogóle spotkaliśmy. Tam zaczęliśmy naszą planszę. Ale dobra, czy brakuje nam jeszcze smoków? Mi się wydaje, że brakuje jednego smoka, brakuje klucza do tamtej skrzynki widocznej z dołu. Podskoczyłem specjalnie, żebyście mogli ją zobaczyć. Tu są jeszcze ominięci wrogowie, ale to dlatego, że tutaj w ogóle nie byliśmy i tędy właśnie idzie się już do ostatniego obszaru w tej planszy. Ale zobaczmy, to jest ostatni zameczek, taki w sumie bastion ostatni. Ale to nigdy mi nie wychodzi. Kiedy wrogowie są ułożeni takim rządkiem, bardzo rzadko mi to wychodzi. Ale zobaczmy, czy tutaj mamy cokolwiek. Nie, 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 chyba nie, chyba nie. No to idźmy w lewo. Tutaj na górze jest nasz ostateczny cel. A tymczasem musimy zmierzyć się z miejscem, o którym już spoilerowałem, że będzie więcej wróżek i że będzie więcej gnorków z balonami. W bardzo fajnym, zręcznościowym fragmencie, który właściwie nie jest jakoś super zręcznościowy, jeśli chodzi o warunki zręcznościowości, powiedziałem, znaczy no, <laughs> nic się nie stanie, jeśli zrobimy go w zły sposób, ale oczywiście jest wielka satysfakcja, jeśli uda się on całkowicie za pierwszym razem. Tymczasem idę sobie tutaj tylko dlatego, żeby pozbierać te klejnoty, bo jeśli mi się wszystko uda, nie będę musiał tutaj wracać. A teraz wracamy i jest to w sumie taki fragment, jeśli przeszło się kiedyś Spyro na te 120%, czyli całkowicie, to jest to taki fragment, który się pamięta, to jest taki jeden z bardziej charakterystycznych, pozytywnych momentów w grze. O co chodzi? O to mianowicie, że nie, swoją drogą widzimy tutaj już na górze portal, takie ozdobne wejście, jeśli ktoś by nie wiedział, co to znaczy portal poza takim czymś przenoszącym, do kolejnego fragmentu. Ta jedna wróżka razem z jeszcze dwoma przyjaciółkami uruchomi portal, który nas zabierze za tę ścianę. Ha. Dobra, jak już tutaj widzimy, tym fragmentem jest taki przelot, w którym musimy zabić nie tylko gnorków, ale i uwolnić te chędożone wróżki i udało mi się to pięknie za pierwszym razem Spyro. Jestem z siebie taki dumny, jestem z siebie taki dumny. Spark z ciebie też, ponieważ odpowiedzialność zbiorowa, wiecie, tak więc zniszczmy to. I klucz, fajnie, <laughs> idealnie, klucz się zebraliśmy. Mamy tutaj też ostatniego smoka, który nazywa się Useni.
Ah, Spyro, thanks. Supercharge will get you to new places here in Lofty Castle, too. See where it takes you.
Rymy, wierszyki, jakieś gesty. Ten smok zdecydowanie jest jednym z Dreamweavers. W sumie bardzo mi się podoba to, że oni są tacy rozmarzeni, tacy rozkojarzeni, no bo właściwie oni się tak wydają takimi sennymi, marzycielskimi postaciami. I to jest bardzo fajnie zrobione, ponieważ kto lepiej stworzy ci sny niż tkacz snów, niż osoba, która sama ciągle w nich siedzi. Bardzo, bardzo fajne. W sumie najpierw rozejrzę się, dokąd ta super szarża prowadzi. Zatrzymaj się, spokojnie, Spyro, spokojnie, hold your horses. Dobra, więc stąd nie za bardzo widać, ale jeśli wyskoczymy tutaj, to mi się wydaje, że tam już gdzieś po prawej stronie... Udało się szarżę wzbudzić! Pod prąd. Tak, ale mi się wydaje, że tam już gdzieś zaraz na wprost powinna być ta półka, o której mówiłem, gdzie znajdują się ostatnie, poza naszą piękną srebrną czy tam metalową skrzynią klejnoty. Tak jest! I oczywiście tutaj też dwa grzybki, tutaj wszędzie są grzybki. Jest to jedna z najbogatszych fodder plansz, które widzieliśmy już od jakiegoś sporego czasu. Ale dobra, skrzynka jest, jeśli spadniemy bezpośrednio tutaj pod nami, ha, idealnie pod nami. Spyro ma taką wielką głowę, kiedy się rozgląda z trójkątem pod tym kątem. Ej, w ogóle pod strasznymi kątami możemy zaglądać. Spyro wręcz... Hej, jego brwi tak fajnie chodzą, kiedy on mruga. Spyro jest taką słodką postacią i on jest pod tym względem o wiele lepszy od Crasha Bandicoota i w sumie też nie dziwota, bo Crash jest zrobiony bardziej na śmieszność, tak jak już to mówiłem w Crash Mind Over Mutant, że Crash jest bardziej jajcarski, Spyro natomiast bardziej taki właśnie taki też śmieszny, ale sympatyczny przy okazji. Wiesz, Crash wygląda fajnie, ale szczerze bardziej bym się ucieszył, gdybym w prawdziwym życiu spotkał Spyro, a nie Crasha. Spyro taka fantastyczna postać. Crash taki, tak jak mówię, jajcarski, ale ja sam jestem jajcarski i po co mi więcej jajcarzy? <laughs> Och, och, och. Ach, teraz musimy iść tutaj. Musimy iść tutaj ponownie przez to miejsce, gdzie byli całkowicie zerżnięci z Dark Souls łucznicy z Anor Londo. I potem już właściwie jesteśmy na ostatniej prostej do końca tej planszy, a potem co musimy zrobić? Portal do kolejnej, czyli wydaje mi się, to już jest portal. Co tam jest na dole? Niby podłoga, ale czy na pewno? Zobaczmy to jeszcze z innego miejsca, ponieważ mi się wydaje, że platforma na środku trochę zasłania. Czarna dziura! W sumie tak w Spyro 2 wyglądały przejścia do bossów, tak więc może tam gdzieś na dole kryje się ukryty boss, może kto wie, może nikt tam nigdy nie leciał, ponieważ myślał, ha, nie będę marnował życia, a tymczasem jest tam ukryty boss. Być może kto mógł być takim ukrytym bossem? Ukrytym bossem mógł być tutaj Hunter! Czemu nie? Hunter to taki cwaniak chamski. Czemu ja tutaj idę? Mogłem po prostu tutaj <laughs> pójść. Całkowicie się zapomniałem, ale tak czy siak. Tak czy siak, cel osiągnęliśmy, Return Home. Oczywiście wskakujemy w portal wyjścia z tego świata i na spokojnie, marzycielsko możemy powoli wzlecieć do świata Dream Weavers.
Głupki, gdzie jest ten głupek? A, oni są tam na górze, tam gdzie musimy pójść, dobra. Tak więc trochę drogi przed nami. Ponieważ tutaj nie ma żadnej drogi na skróty, tak więc przebiegnijmy się, ponieważ są tutaj ci dwaj cwaniacy. Fajne jest to, znaczy fajne, to jest po pierwsze nie fajne, że ta armatka się jakby resetuje i nie mogę tam spojrzeć, ale masz dekolt, ha. Ale właśnie ten armatka jakby się resetuje przy każdym wejściu do tego świata macierzystego. I na szczęście resetują się też ci dwaj głupkowie, którzy bronią dostępu do wnętrza zamku. Uuu! Ale cheaty, ale haksy, udało mi się tutaj wskoczyć od razu, a powinienem tam wskoczyć z ziemi. Dopiero po tym, jak to się całe rozwinie, ale tak czy siak. Zawsze używam tak czy siak, kiedy trzeba jakoś zmienić myśl. Ej, co tu się dzieje? Osoba, która powie mi, w którą stronę płynie ta woda, dostanie smocze jajo. Smocze jajo, które będzie mi musiała oddać w Spyro 3, ok? Tak na przechowanie. To jest jeden z najbardziej mindfuckowych zbiorników wodnych, jakie widziałem w historii gier, ale dobra. Jako że ten odcinek ma już trochę minut, tak więc czas się pożegnać przed portalem do kolejnej planszy, która jest planszą speedwayową. W kolejnym odcinku oczywiście Speedway Boss. Tak więc standardowo ja, Spyro oraz Sparks. Dzięki za oglądanie, łapkujcie, trzymajcie się i do kolejnego odcinka. Cześć!